Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dziś porozmawiamy sobie o ściskach, mianowicie o ściskach śrubowych, które mam w warsztacie. Mam i firmowe, i takie marketowe. Porównamy je sobie, pokażę Wam, jakie mam i co najlepiej wybrać do swojego warsztatu. Także ja pozbieram te wszystkie ściski tu na stół i widzimy się za chwilę. Zapraszam na film. Ok, moi drodzy, ściski mam ułożone na stole. Myślę, że jest ich sporo. Po kolei będę Wam opowiadał o każdym ścisku i myślę, że zaczniemy od takiego najmniejszego. I pierwszym ściskiem, który chcę Wam pokazać, ściskiem śrubowym, jest to ścisk marketowy z jednego z marketów budowlanych. Zakres jego pracy jest to osiemdziesiąt milimetrów na sto sześćdziesiąt, chociaż tu jest jeszcze zapas nawet sto siedemdziesiąt. I do czego ja ten ścisk stosuję? Najczęściej możecie to widzieć na moich filmach, gdy na przykład łączę coś na czterdzieści pięć stopni i robię te doklejki. Bardzo fajnie to dociąga ten kąt. Do mniejszych elementów można to łączyć, jakieś powiedzmy mniejsze klejonki nawet. Do tego typu jak najbardziej to jest ścisk, to można stosować. Ja z tego ścisku generalnie jestem zadowolony, mam ich naprawdę sporo i to akurat mogę Wam polecić. Kolejnym ściskiem, no to już mamy ścisk firmowy, jest to ścisk Pihera. Jest on znacznie, znacznie dłuższy, jak widzicie, bo ma trzydzieści centymetrów. Natomiast zakres pracy tej szczęki jest tu już mniejszy, pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt milimetrów. Także taki jest zakres tutaj pracy. Wykonanie, ciężar to już naprawdę robi robotę. Ale do czego ja go stosuję? Ten ścisk najczęściej wykorzystuję w momencie robienia klejonki, gdy nasze końcówki, no wiadomo, stosujemy jakieś lamelki, stosujemy kołki domino, żeby nam to nie klawiszowało, ale na końcach to klawiszowanie może, może wystąpić i wtedy te ściski sprawdzają się do tego idealnie, gdy na samym końcu te nasze rogi dociśniemy Ta klejonka fajnie się wyrównuje i już tego klawiszowania nie mamy. Co prawda i tak to idzie do obcięcia, ale przy struganiu jest zawsze to e, łatwiej, bo, ponieważ no, te deski się nie, nie rozchodzą e, i, i, i mamy, powiedzmy, szybciej możemy to wystrugać. Więc ten ścisk jak najbardziej do tego bym polecał. Kolejny ścisk, jest to ścisk również marketowy. Z jednego z marketów mam go w dwóch rozmiarach i powiem tak, o ile te większe ściski, te większe ściski są dobre i jestem z nich zadowolony, o tyle z tych zostały mi bodajże dwa. Dwa tak naprawdę gdzieś tam leżą i nadają się do wyrzucenia, ponieważ no, całe zrobiły się luźne. Myślałem, że to przypadek, że się jeden zrobił, ale za chwilę zrobił się to samo się zrobiło z drugim. Natomiast, natomiast dobrze. Co my możemy o nim powiedzieć? Tutaj zakres pracy jest również trzydzieści milimetrów, trzydzieści centymetrów i tu jest również osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu milimetrów zakres tej pracy, czyli tak jak mniej więcej w tym pierwszym ścisku, minimalnie, minimalnie więcej, no ale zakres pracy jest większy. Mamy tutaj fajną plastikowo-gumową rączkę, więc to jest na pewno na plus. Yy, też go stosuję, natomiast tak jak mówię, zawiódł, zawiódł mnie przy tamtych dwóch. Patrzę na niego troszeczkę e, jako słabiej wykonanego, e, albo przypadek, że coś takiego mi się przytrafiło, e, jakaś wada fabryczna, albo po prostu te niektóre ściski coś takiego e, mają. I tu kolejny, już też z tej samej firmy, też marketowy. I z tych akurat jestem bardzo zadowolony, z tymi ściskami nic się nie dzieje. Tu no zakres pracy jest już znacznie, znacznie większy, bo tutaj już mamy no czterdzieści centymetrów. No i zakres pracy to już mamy dziesięć, dziesięć centymetrów, także to już jest mocny, potężny ścisk. Też widzicie na filmach, jak go y, używam. Jak mi braknie przy takim kleju na czterdzieści pięć, bardzo często go stosuję. Te ściski są naprawdę mocne, naprawdę jak dokręcimy, to czujemy tą moc, więc również to jest do polecenia. Od niedawna również używam ścisków yato. Ten już jest naprawdę spory, bo tutaj ma zakres pracy pięćdziesiąt centymetrów, natomiast szczęka łapie na dwanaście i pół centymetra, także też już możemy coś głębiej złapać. Im większe te ściski, no to wiadomo, że jest, są mocniejsze, są bardziej, mocniej ściskają. Tu trzeba wziąć też to pod uwagę. Jeżeli chcemy coś drobnego złapać, no to wtedy wiadomo, mniejsze ściski, ale chyba tego tłumaczyć Wam nie muszę. Także tego typu ściski jak najbardziej. I teraz przejdziemy do ścisków już no bardzo, bardzo długich. Myślę, że jak już jesteśmy przy tych ściskach z yato, to również z yato mam tego typu ścisk. Jest to ścisk o długości, hmm, czy tu mamy gdzieś napisane, czy będziemy mierzyć? sto dwadzieścia? Zaraz sprawdzimy. sto dwadzieścia centymetrów. Także to już jest naprawdę e, długi, długi ścisk. I tutaj on się sprawdza. Jeszcze wam tylko powiem, jaki tu jest zakres pracy. Też te dwanaście i pół centymetra. I on się sprawdza, no powiedzmy, że przy jakichś tam szerszych klejonkach również możemy go wykorzystać. Też ten zakres jest dość spory. Klejąc na przykład jakieś półki, meble, regał, gdy chcemy to ścisnąć, do tego to się nadaje nam idealnie. Wiadomo, że tego, tej długości ściski są specyficzne i do pewnych prac tylko tak naprawdę je wykorzystujemy. Gdy będziemy coś małego chcieli ścisnąć, no to raczej taki ścisk pewnie z braku, z braku innych dostępnych wykorzystamy, ale jeśli potrzebujemy coś naprawdę długiego ścisnąć, to jak najbardziej możemy. I teraz tutaj mam również marketowy, to on jest krótszy, to jest setka, to jest setka. Tutaj może nie będę się powtarzał, ponieważ tutaj ten zakres jest też te dwanaście i pół centymetra, natomiast no tak samo jak w tamtym, czy do klejonki takiej szerszej, czy do czegoś wysokiego, żeby złapać przy jakimś mebelku, przy jakimś regale, coś takiego możemy, taki ścisk możemy używać. A teraz przed nami ścisk, tak naprawdę ostatni ścisk śrubowy, jaki chcę Wam pokazać. No i to jest już naprawdę mm, ścisk potężny. Jest to ścisk z firmy bessey. Wygląda to tak. Nie wiem, czy to kamera całe złapie. Popatrzcie sobie na ten najmniejszy ścisk i ten. No różnica jest kolosalna. Ten ścisk i te jego szczęki to jest znacznie grubsze. Tak samo ten, ten łącznik tutaj też jest potężny. Ja wam zaraz powiem, jaki jest zakres. Chyba sześćdziesiąt, jak się nie mylę. Jak się nie mylę, to chyba sześćdziesiąt, dokładnie sześćdziesiąt centymetrów. Natomiast te szczęki w tym momencie one mogą złapać aż dwadzieścia pięć centymetrów. Do czego takie ściski mm, możemy stosować? No przede wszystkim, jeżeli na przykład robimy komodę, szafkę R T V i kleimy jakieś półki w środku tej naszej szafki i załóżmy robimy ją szeroką na sześćdziesiąt centymetrów, no to w tym momencie łapiąc takimi ściskami w środku może powstać no takie wybrzuszenie tej klejonki, nie do końca dociśniemy. W tym momencie używając takiego ścisku możemy tak naprawdę wjechać dwadzieścia pięć centymetrów w głąb tego mebelka i przy takiej sześćdziesiątce, używając dwóch na przykład takich ścisków z jednej i z drugiej strony, ten środek będzie nam e, ładnie się dociskał i w tym momencie to klejenie będzie miało, e, będzie przede wszystkim dobre, dobrze wykonane. Nie będzie powodowało, że jednak tu będziemy mieć na początku ściśnięte, w środku ściśnięte, a środek nam się gdzieś wybrzuszy, no bo tam już tego nie będziemy mieli jak ścisnąć, więc tego typu ścisk jak najbardziej do tego się nadaje. Jako podsumowanie mogę dodać, od których ścisków warto zacząć, na co warto zwracać uwagę i czy warto na takich ściskach oszczędzać. Powiem tak, oszczędzać generalnie na ściskach czy na narzędziach nie warto, z tego względu, że to się zemści w przyszłości dalszej bądź bliższej, ponieważ no, mm, z doświadczenia ja wiem i kogo, kogo byście nie spytali, kto dłużej czymś się zajmuje, no to już swoją opinię ma, że pewne rzeczy szybciej się zużywają. Jeżeli nawet majsterkujecie sobie gdzieś tam w przydom-, przydomowym warsztacie, zawsze warto wziąć pod uwagę to, że dany ścisk może się zepsuć. I moi drodzy, słowem podsumowania, jeżeli wy będziecie wybierać ściski do swojego warsztatu, pamiętajcie, nie zawsze kierujcie się ceną, warto w tym przypadku kierować się jakością. Ja to doskonale wiem, na jednym ścisku, a w zasadzie na dwóch się zawiodłem, reszta działa poprawnie. Natomiast, natomiast wiem jedno, że jeśli ścisk jest dobrej firmy, jest markowy, na pewno będzie nam działał, chociaż również ściski marketowe, jeżeli dobrze trafimy, a ja no, w tym przypadku, jeśli chodzi o te małe czy te większe, trafiłem dobrze, więc również takie ściski mogę Wam polecić. Jeśli mówimy już o takich ściskach specjalistycznych, a do tego możemy zaliczyć taki ścisk z Besseya. No, marketowych takich nie uświadczymy, tutaj tylko i wyłącznie firmowe e, ściski musimy zakupić, jeżeli coś takiego potrzebujemy. No ale tutaj można powiedzieć, że jakość wykonania przy tego typu ściskach, e, no te ściski naprawdę są niezniszczalne, posłuży nam to lata, jeśli będziemy jeszcze o to dbać, to na pewno, na pewno będziemy z tego zadowoleni.
Myślę, że tyle o ściskach śrubowych. Jeżeli oczywiście macie pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzu. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to zachęcam, żeby zapoznać się z materiałem, który jest dostępny. Myślę, że jest kilka ciekawych projektów, które robiłem, jest kilka ciekawych filmów, które warto zobaczyć. Warto również zajrzeć na mojego Instagrama, na mojego Facebooka. Tam też sporo się dzieje i myślę, że ten temat kończymy i nie będzie to ostatni temat na temat ścisków, bo jeszcze jakiś film na temat ścisków, ale już innych dla Was szykuję za jakiś yy, czas. Dobrze, moi drodzy, kończymy, kończymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dziś taki film przegadany, ale takie również są potrzebne. Sęki wióry dziury, do zobaczenia. Cześć!